A ja, ja. <laughs>
Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Tak?
<laughs> Gdzie tam?
No co mi się...
<laughs> Dynduś, dynduś.
Bo to mam
No ale pod nogami, no pod nogami. Nie ma miejsca.
Koła.
Jakby tu miejsca nie było.
Nie, bo ona by Pietrzyka to nie, no to już twoje, teraz ja. A na koniec jeszcze ja.
No co to za pomruki?
<laughs> A kto to tak mruczał? Kleksik. Kleksik.
A Kleksik tak mówi. <laughs>
Co to pani gdzieś wyjeżdżała?
Nie, nie, cały czas byłam.
W parku?
Tak.
Rzadko, rzadko.
Mhm.
Pani Kleksikowa to sobie myśli tak, a co ja tam będę do nich chodziła też coś.
Pewnie.
No, od czasu do czasu. Chodź tu, dynduś, dynduś, masz, masz.
Ty też, tak, ty.
<laughs> Kleksiu, Kleksiu.
Ty też, tak.
Śliczny mój, tak. <laughs>
Zrobić co mam to?
Ty też, tak?
Teraz dopiero. No co?